Cześć, z tej strony Grzegorz, witamy na kanale AutoDiscover. U nas jest poniedziałkowy poranek, przyjechały do nas dwie pełne lory z Bremerhaven. Część z tych samochodów już wczesnym, bladym świtem pojechała do klientów. Pan Grzegorz nawet się na nas delikatnie obraził, bo auto zostało od Slony odebrane w piątek, w sobotę dostał od nas es em es a, a o ósmej rano już kierowca u niego był, także nawet nie zdążył wypłacić pieniędzy. E, także poszło to dość sprawnie i szybko. Dodatkowo pojechała dla naszego stałego klienta, dla pana Patryka Q trójeczka. E, a Q pięć została zrzucona e, koło Wrocławia. Część tych samochodów e, jedzie bezpośrednio do nas, do warsztatu, będziemy je dla Was naprawić na gotowo. Część jedzie bezpośrednio do klientów. I co? Mamy jeszcze dla Was konkurs, zabawę. Kto najbliżej wytypuje liczbę koni we wszystkich autach, które pojawią się w dzisiejszym filmiku, ten wygra fajny prezent od AutoDiscover i Global Motors. Pokażmy Wam, co do nas przyjechało tym razem. Więc na pierwszej loży mamy, zaczynając od początku, Chryslera Town and Country, czyli bliźniaczy model Grand Caravana. Jest to auto pana Adama, które będziemy naprawiać na gotowo. Dodge Charger, super konfiguracja, bo dwa tysiące osiemnasty rok, sześć cztery scat pack, w dodatku z pakietem trzysta dziewięćdziesiąt dwa, czyli praktycznie najwyższa konfiguracja przed Hellcatem. To auto również będziemy naprawiać dla pana Dariusza. Na kolejne auto to jest Charger, kolejny Charger, bardzo ciekawy, bo w wersji A W D, czyli to będzie pewnie trzy sześć z napędem na cztery koła. To auto jedzie do, bezpośrednio do klienta do Tarnobrzegu. Niżej Volvo X C sześćdziesiąt, które jedzie do nas również z naprawą i nad kabiną Mustang dwa tysiące osiemnasty rok, model poliftowy i w wersji G T, czyli, czyli pięciolitrowe bulgoczące V osiem. I co, na drugiej loże e, pierwszy Dodge Journey, on jedzie do naszego klienta, do pani Justyny, e, do Krakowa. E, potem kolejna Corolka, ją będziemy naprawiać na gotowo, więc jej, ona jeszcze pewnie się pojawi w kolejnych filmach. E, na dole Volvo S sześćdziesiąt, e, ono jedzie do pana Dariusza bez naprawy. Poniżej auto, o które bardzo często pytacie, czyli Volkswagen Golf G T I. Po rozładunku pokażemy Wam go nieco więcej, powiemy, ile za takiego trzeba dać w Stanach, ponieważ o ten samochód bardzo często pytacie. Na górze jeszcze Audi A pięć, bardzo praktycznie nowy samochód, bo z dwa tysiące dziewiętnastego roku, Mini Cooper S i na dole Toyota RAV cztery Hybrid. Trochę się pan Janek na nią wyczekał, bo ona akurat była kupiona zaraz gdy zostały zablokowane porty w Nowym Jorku, ale ostatecznie na szczęście się udało wszystko ogarnąć i auto dojechało. Wszystkie te trzy auta, czyli A pięć, Mini Cooper S oraz RAV cztery będziemy naprawiać dla Was na gotowo. A co, w międzyczasie do portu w Bremerhaven wyrusza dostawa nowych kij prosto z fabryki na Słowacji. Kto wie, może kiedyś do nas wrócą.
Leszek, jak skomentujesz poładowania?
No i zacząłem chwalić, że nie pada. Ale maskę ukradli. Niemieccy złomiarze maskę ukradli, bo była. Dobra, więc tak, auta dzisiaj był bardziej rozładunek niż przeładunek. E, auta przepakowane, wszystkie te auta tutaj oprócz Chargera, który gdzieś tam został załadowany, więc już sobie tutaj wróci, bo on jedzie do Tarnobrzega. Wszystkie pozostałe auta jadą e, do nas, więc pokażemy je Wam przy okazji rozładunków u blacharzy. Tymczasem chodźcie zobaczyć jeszcze auta, które zrzuciliśmy. Powiem Wam kilka słów, powiem Wam mniej więcej, ile wyszedł Golf G T I pod dom. To co, powiemy Wam kilka zdań o autach, które jadą w Polskę do klientów. To akurat Volvo S sześćdziesiąt z dwa tysiące siedemnastego roku. Auto kupione dla pana Dariusza. Uszkodzone e, lewy przód. Tej maski nie będziemy podnosić, bo jest zaklinowana. Auto ma gdzieś jechać pod Warszawę, więc nie będziemy z tym nic kombinować. Chłodnice wyglądają na e, nieuszkodzone. E, tutaj główne uszkodzenie poszło po tym elemencie fartucha w koło. Na pewno zawieszenie e, będzie do wymiany, a potem, e, a potem ktoś zahaczył drzwiami. Tutaj w zasadzie no widać, że słupek A jest praktycznie nieruszony. Do wymiany Obudowa lusterka, drzwi, błotnik, maska, zderzak, lewa przednia lampa. No wiadomo, felga również przednia będzie skrzywiona. Zawieszenie, to wszystko trzeba wziąć na podnośnik, porozbierać, zobaczyć, jak tam wyglądają wahacze, jak wygląda kołyska. Wystrzeliła tylko i wyłącznie kurtyna. Tutaj te drzwi są pozabezpieczane jeszcze w Stanach, żeby się woda do środku nie zalała, to nie będziemy tego, tego zrywać. Jeżeli interesuje Was takie Volvo, to jest akurat z dwa tysiące siedemnastego roku. No wiadomo, wszedł nowy model, to zarówno i w Polsce, i jeszcze bardziej w Stanach ceny potaniały. Taki egzemplarz z takim uszkodzeniem z dwa tysiące siedemnastego roku w granicach trzydziestu tysięcy złotych można kupić, więc podejrzewam, że sporo poniżej pięćdziesięciu tysięcy z naprawą ten egzemplarz uda się zamknąć. To za mną stoi Chrysler Town and Country. To co? Chcecie go zobaczyć? To co, przyjechał do nas też Chrysler Town and Country dla pana Adama. Jego również będziemy naprawiać na gotowo. Nie zmieścił się na tą lorę, pojedzie kolejnym kursem. Często pytacie o minivany, takie siedmio, siedmioosobowe, w jakim budżecie i co możecie kupić. Ogólnie te auta mimo wszystko w Stanach trzymają wartość. Akcyza od nich to też są silniki trzy sześć, więc jest wysoka akcyza. Części też nie są tanie, więc ogólnie bezpiecznie zakładać na zakup modelu z rocznika, nie wiem, czternaście, piętnaście, szesnaście, czy to Grand Caravana, czy Town and Country, gdzie Chrysler jest taką luksusową, jakby bardziej, no tak, bardziej luksusową wersją e, Dodge'a. Oczywiście są Dodge Grand Caravany lepiej wyposażone niż Chrysler Town and Country, ale zwykle jest tak, że, e, że Town and Country będzie wyposażony e, lepiej. E, no i one w Stanach też były dużo droższe. To jest wersja Touring. Akurat nie mamy kluczyka, pewnie pokażemy ją Wam więcej przy okazji naprawy, ale skóry w środku, e, nawigacja, chromy. Ogólnie bardzo, mimo że ten egzemplarz ma około osiemdziesiąt tysięcy mil, to w środku wygląda na, na dość zadbany. W środku fotele poskładane, trochę obudowy, bo to, to, bo to, to pewnie z, od środka było, było rozbierane, żeby ocenić uszkodzenia. Więc to auto e, tak naprawdę ktoś nie wyhamował, uderzył w belkę, belka pociągnęła, dopchała ten, tutaj ten okular, zagięty jest błotnik, e, uszkodzona jest klapa. Z elementów do wymiany to tutaj e, prawdopodobnie auto do pociągnięcia na płycie, e, do wymiany poszycie tego błotnika, e, tylnia klapa, zderzak. Mm, jeżeli chodzi o naprawę wraz z akcyzą, to pewnie około no, piętnaście tysięcy pewnie z małym hakiem to, to przekroczy. Ogólnie części do tego modelu nie są tanie, więc, e, więc naszym zdaniem, tak jak zawsze Wam doradzamy, najlepiej kupować e, egzemplarze uderzone z tyłu, bo co z tego, że wydamy tysiąc dolarów mniej e, za auto uszkodzone z przodu, gdy cały kompletny przód pewnie jest kilkanaście tysięcy, więc zawsze Wam doradzamy, jak pytacie, egzemplarze uszkodzone z tyłu.
Przody są i do Chryslera Town Country, i do Grand Caravana bardzo, znaczy no, są droższe, nie? Ale tam też dochodzi dużo plastików, ślizgów i tak dalej. Więc kompletowanie tego, to co z tego, że zapłacicie na aukcji tysiąc dolarów mniej, skoro skompletowanie Was wyjdzie sześć czy siedem czy osiem tysięcy więcej. Więc naszym zdaniem takie uszkodzenia są najbezpieczniejsze, no i też dobre do, do naprawy. Auto z naprawą w granicy pięćdziesięciu tysięcy powinno się zamknąć. Pewnie będzie go więcej w kolejnych filmach. Tymczasem co? Chodźcie zobaczyć jeszcze Corolkę. Ale nam pogoda zaczęła sprzyjać, przestało lać, wyszło słońce. Ten Corolla wygląda jeszcze lepiej. Eee, auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kupione dla naszego stałego klienta, pana Michała. Będziemy je naprawiać na gotowo, e, tylko że też nie zmieściło się na lawetę, pojedzie, pojedzie kolejnym kursem. Tutaj auto uszkodzone z przodu, głównie porozbierane, chociaż z tego co mi się wydaje, to maska jeszcze w Stanach była. Wiadomo, to był kawałek złomu, więc nawet czasami lepiej, jeżeli, jeżeli ktoś ją zdemontuje i wyrzuci, niż na przykład ma upychać do środka i zniszczyć jakąś e, tapicerkę. Co do uszkodzeń, to co? Płyn chłodniczy jest, e, chłodnice zresztą wyglądają na nieuszkodzone. Zagięty jest tutaj ten element e, przedniego e, pasa. Zderzak jest oczywiście do wymiany. E, lewa lampa jest jak najbardziej cała. Z prawej strony brakuje lampy. Praktycznie belka też jest cała. To uszkodzenie głównie poszło w ten okular. Wygięty został błotnik, ale na szczęście nie uszkodził przednich drzwi. Więc elementów blacharskich do wymiany maska, błotnik, e, zderzak. No i tutaj pewnie ten kawałek fartucha, który jest tutaj zgrzewany. Ten element zamówimy zapewne w serwisie. Naprawa prosta, łatwa i przyjemna. Te Corolle również zaczynacie pytać, to auto dopiero co weszło. E, no taka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, akurat w naszym przypadku kupiona w Kanadzie, jeżeli dobrze pamiętam, wyszła w granicy czterdziestu tysięcy po wszystkich opłatach pod dom. E, więc tutaj naprawa na około dziesięć tysięcy, więc e, również w granicy pięćdziesięciu tysięcy z naprawą pewnie będzie można się zmieścić. Dobra, pospieszmy się, bo widzę, że kolejna pogoda idzie. Dzisiaj nam nie dadzą ponagrywać, pewnie nas doleje zaraz. Więc co, Dodge Journey e, dla pani Justyny. Bardzo fajna wersja, e, bo Crossroad. E, oczywiście napęd na cztery koła. Więc to auto uszkodzone przede wszystkim dołem. E, maska, jak podnosiliśmy, to była cała. Błotniki, o dziwo, również są całe. Ten błotnik tutaj jest przerysowany, jest do malowania. Lampy, wiadomo, te uchwyty trzeba, ten uchwyt widzę, że tutaj jest urwany, e, ale puszka jest e, szczelna. Trzeba to zdemontować, pooglądać. Tutaj ten, ta lampa jest cała. Auto głównie dostało i to pod belką e, dołem. Do wymiany komplet chłodnic. Płynu chłodniczego jak widać nie ma. Wentylatory również pęknięte. Samochód jeżdżący, palący. Normalnie z nim z lawety zjechaliśmy.
Model z dwa tysiące szesnastego roku, odpowiednik europejskiego Fiata, Fiata Fremonta. Auto z naprawą pewnie w granicy pięćdziesięciu tysięcy uda się zamknąć. Zresztą podobnie jak Corolle, Volvo S sześćdziesiąt. Napiszcie w komentarzach, czy wybralibyście Dodge'a Journey'a, Volvo S sześćdziesiąt czy Toyota Corolle, mając do dyspozycji pięćdziesiąt tysięcy. A może wybralibyście Golfa G T I. Pytacie bardzo, bardzo często o Volkswageny G T I. W Stanach to się nie nazywa Golf G T I, tylko zwykłe, e, tylko po prostu G T I. Ten model z dwa tysiące szesnastego roku, e, uszkodzony przodem, wystrzeliła lewa kurtyna, e, poduszka fotela jest cała, wystrzeliła również poduszka w kierownicy. E, tutaj egzemplarz bardzo fajny, bo z, ze skórzaną tapicerką oraz z, e, nawigacją. E, bazową wersją mi osobiście się bardziej, może nawet bardziej podoba, bo to tak jakby, e, od trzydziestu lat, e, znaczek i wyróżnik Golfa G T I, czyli tapicerka materiałowa w kratę. Ma swoich fanów, ma swoich antyfanów, aczkolwiek z legendą się nie dyskutuje, czy z tradycją. Auto uszkodzone, e, z przodu, zresztą jak widać, <laughs> ciężko nie zauważyć. E, błotniki są proste, auto centralnie środkiem w coś uderzyło, zresztą prawy błotnik też jest prosty, tu go lampa trochę wypchała. Ta lampa ma urwany, tutaj wyrwany uchwyt, auto no tutaj centralnie w chłodnicy coś uderzyło, ten pas został, e, cały pas przedni został cofnięty, dojechał do przepustnicy bodajże, ale nie widać, żeby dalszych uszkodzeń, e, żeby poczynił jakieś dalsze uszkodzenia. Tabelka również jest wykrzywiona, ale podłużnicę przy takim uderzeniu moim zdaniem co najwyżej centymetrowa korekcja na płycie, to żadnego ciągania czy nie wiadomo co. Zresztą widać, że one są proste. Pytacie bardzo często o ceny. Ten egzemplarz z dwa tysiące szesnastego roku. Jeżeli dobrze pamiętam, to daliśmy za niego w granicy czterdziestu tysięcy pod dom. No i tak zwykle jak pytacie o Golfy G T I, pięćdziesiąt tysięcy trzeba mieć na gotowo. Tutaj tego egzemplarza no, w pięćdziesięciu tysiącach pewnie nie uda się zamknąć. No w granicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy na gotowo naprawiony Golf G T I z szesnastego roku. Myślę, że spokojnie, spokojnie się wyrobicie. A jeżeli szukacie tańszego hot hatcha albo mini hot hatcha, to chodźcie zobaczyć jeszcze bardzo fajnego Mini Coopera S. Musimy się pospieszyć, bo deszcz nieuchronnie nadciąga. Auto dla pana Piotra z dwa tysiące, jeżeli dobrze pamiętam, piętnastego roku. Wchodzone w prawy przedni e, bok. Tutaj ten błotnik jest, poszycie błotnika do wymiany. Drzwi również ściągnęło, tak naprawdę ta, ta szkoda poszła nad podłogą, ale wydaje mi się, że bez wymiany poszycia progu się tutaj nie odbędzie. E, auto w takim stanie jak na zdjęciach, w granicy trzydziestu tysięcy złotych można kupić i jeżeli dobrze pamiętam, to tyle, to tyle ono wyszło, więc naprawą pewnie czterdzieści, no maksymalnie do czterdziestu pięciu tysięcy dojdziemy. No i co, super auto, jeżeli jesteście singlem albo ewentualnie dla kobiety do miasta, łatwo zaparkować. Dynamika jazdy, no Mini, czyli, czyli jakby nie było B M W. No co, to auto będziemy naprawiać, więc jeszcze, jeszcze na kanale się pewnie pojawi. Tymczasem gonimy lorę i jedziemy rozładowywać kolejne samochody. Co, jesteśmy już u e, blacharza. Zrzuciliśmy A pięć, za chwilę będziemy zrzucać RAV cztery. Jak tylko ściągniemy, no to powiemy Wam coś więcej o cenach e, i o uszkodzeniach. Dobra, i mamy A pięć, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Poprzednia cieszy się już coraz mniejszym zainteresowaniem, e, natomiast coraz częściej pytacie o nowy model. Tutaj akurat wersja e, Gran Coupe, na pewno praktyczniejsza od zwykłej e, kupetki. A piątka z dwa tysiące dziewiętnastego roku w wersji wyposażenia, jeśli dobrze kojarzę, Premium Plus, w pakiecie S-Line, e, bardzo fajnie, e, bardzo fajnie wyposażona. E, Virtual Cockpit, Bang Olufsen w środku, e, komfortowe fotele. Kupiliśmy ją dla pana Michała, e, egzemplarz z dwa tysiące dziewiętnastego roku z bardzo fajnym przebiegiem, bo jeżeli dobrze pamiętam, tam było niecałe dwa tysiące mil, czyli poprzedni właściciel zbyt długo się tym autem e, nie nacieszył. Co, benzynka dwa zero, w quattro oczywiście, e, uszkodzona, tak jak widać, e, lewym bokiem. Oba, e, akurat oba koła, wydaje mi się, przednie, przednie na pewno trzeba będzie sprawdzić na podnośniku, czy gdzieś tam coś, coś nie jest e, wykrzywione. Do wymiany błotnik przedni lewy, maska o dziwo wydaje mi się, że powinna być, powinna być cała, bo ten błotnik się pod nią wsunął, ewentualnie tylko i wyłącznie do malowania. Nie widać, żeby ona, znaczy jest na pewno porysowana, więc na pewno jest do malowania, ale, e, ale na szczęście ją uratujemy. E, lusterko rozwalone, do wymiany drzwi przednie lewe, drzwi przednie tylnie. Ten tylni błotnik tutaj jest wgnieciony. Zobaczymy, jak ta lampa. Na pewno tutaj pójdzie samo poszycie błotnika do wymiany. Yy, Pytanie, jak z tym, jak z poszyciem progu, z poszyciem słupka. Niewykluczone, że cały ten element kupimy, kupimy po prostu w A S O i na fabrycznych zgrzewach wymienimy. Więc auto wyszło w takim stanie, jak tutaj widzicie. Z tego co pamiętam, dużo poniżej stu tysięcy. Akcyza oczywiście niska, bo to jest trzy przecinek jeden procent, tutaj pewnie w granicy dwa do dwa i pół tysiąca złotych. Wiadomo, trzeba to wszystko porozbierać, posprawdzać, jak się, jak wyglądają ceny części do tego modelu. Tam jeszcze jest wystrzelona poduszka fotela, kurtyna, no pewnie w granicy dwudziestu tysięcy, dwudziestu tysięcy naprawę się zamkniemy. RAV cztery kupiona dla pana Janka w Nowym Jorku. Tuż przed tym, jak Urząd Celny Amerykański zablokował możliwość eksportu samochodów z tytułem z Nowego Jorku. Chwilę potrwało wyprostowanie e, papierów, no ale na szczęście auto już dojechało. Trochę baliśmy się o stan baterii, ale po, po, po włączeniu, po, po włączeniu jakby serwisowego trybu ładowania, czyli wciśnięcie podłogę gazu i hamulca, te baterie się do pełna już naładowały. Nic tam, auto zapaliło, także nic nie, nie powinno było się stać. Auto w zasadzie, auto uderzone przodem, w zasadzie w coś do, pewnie stało w korku, ktoś nie wyhamował z tyłu, puknął, auto dojechało do czegoś z przodu. Lamp z tego co kojarzę nie ma, chłodnice są wygięte, intercooler prawdopodobnie się ostał, bo wjechało pod coś, pod coś wyższego. Eee, prawy błotnik jest cały, lewy błotnik jest pęknięty, to jest aluminium, więc tam po prostu jest to tylko i wyłącznie śmietnik. Na pewno bardzo miło, że ta maska jest cała. Eee, zderzak jest do, zderzak jest do wyrzucenia, ewentualnie grill ze znaczkiem Toyoty, tam tu jest pewnie aktywny tempomat, jest, jest do uratowania. A jeżeli chodzi o tył, jednak lampy są. Będziemy musieli porozbierać, zobaczyć jakim, jak one wyglądają. Widzę, że też jest wypchany tylny zderzak. Eee, lampy są całe, może zbliżyć, ja wezmę, dobra. Lampy są całe, ten pas tylny też nie wygląda tutaj, na pewno to jest do podklepania, ale na pewno, na pewno nie jest do cięcia. Więc auto ogólnie kilka elementów do malowania będzie miało, ale to nie jest, ale to na pewno żadne poważne naprawy blacharskie. E, auto w takim stanie, też już często nas pytacie o te RAV cztery, e, nowy model e, po dwa tysiące dziewiętnastym roku. O ile w zeszłym roku ciężko było coś kupić e, w sensownej cenie, to teraz e, no, to auto ma przebieg sześć i pół tysiąca mil, czyli dziesięć tysięcy kilometrów, również praktycznie, e, praktycznie nowe. E, w granicach osiemdziesięciu chyba tysięcy z małym hakiem wyszło po wszystkich, po wszystkich opłatach. Tutaj jest e, co prawda silnik dwa i pół litra, ale hybryda, czyli zamiast osiemnaście przecinek sześć, dziewięć przecinek trzy procent akcyzy pan Janek zapłaci. No i auto w takim stanie wyszło nieco ponad osiemdziesiąt tysięcy, więc akcyzą z naprawą pewnie powyżej, odrobinę powyżej stu tysięcy. No co, jedźmy jeszcze do drugiego blacharza, ściągać Mustanga V osiem i Chargera sześć cztery Scat Packa. To co, jesteśmy już u drugiego blacharza i rozładunek Chargera. Po rozładowaniu powiem Wam o nim co nieco więcej. Model sześć cztery Scat Pack z pakietem trzy dziewięć dwa, czyli praktycznie najwyższa wersja przed Hellcatem. W dodatku kolor, który naszym zdaniem, moim zdaniem, najfajniejszy w palecie Dodge'a, czyli Destroyer Grey.
Charger czeka na posadzenie w jedynym właściwym miejscu. Tymczasem chodźmy rozładować jeszcze dwa Mustangi. To na sam koniec bulgoczące V osiem Łukasza. Manual. To co? Charger Damiana. Bardzo fajny również, bo z napędem na cztery koła. trzy sześć A W D jedzie bezpośrednio do klienta, okolice Tarnobrzega, a my idziemy obejrzeć, co tu do nas przyjechało, a są to dwa Mustangi. A przyjechały do nas dwa Mustangi, e, pana Michała i pana Łukasza, dwa tysiące szesnasty rok, trzy siedem automat, uszkodzony z przodu i dwa tysiące osiemnasty model poliftowy, e, G T i co ciekawe jest to manual. Dwie ciekawostki z nim związane. Jest to manual z pakietem Performance, ale bez pakietu Premium, czyli w środku e, szmaciane fotele i brak dużej nawigacji. Szczerze mówiąc, to tutaj po wstępnych rozmowach z klientem e, nawigacja pewnie wyląduje, a jeżeli chodzi o e, fotele, to szczerze mocno bym się zastanowił, czy tutaj e, wkładać skórę, czy to wymieniać, bo te kubełki są bardzo do-, one bardzo dobrze trzymają e, boczki. E, natomiast w lecie skóra, jeżeli nie jest skóra wentylowana, to wiadomo, w Mustangach zazwyczaj w premium jest wentylowana, ale mimo wszystko moim zdaniem to tutaj pasuje.
Auto po uszkodzeniu przez jakąś wichurę, więc tutaj e, jakaś gałąź, jakaś mocna gałąź e, na to auto spadła, rozbiła tylnią szybę, e, wgniotła prawy błotnik, no i tutaj gdzieś jest ten rant dachu pofalowany, e, przednia szyba rozbita i w zasadzie no jakieś te, to podejrzewam, że to mogła być jakaś, czy nawet gradobicie, bo jakieś ślady albo po gradzie, albo po jakichś spadających, po spadających elementach. No auto głównie do malowania, warunek miał być niewystrzelone poduszki, bezwypadkowe i w zasadzie śmiało nim możemy powiedzieć, że jest bezwypadkowe. Chodźcie, pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Wszyscy wypowiadają się na temat spasowania elementów. Zobaczcie, że ta klapa, ona wyszła fabrycznie z fabryki, bo auto jest dwa tysiące osiemnastego albo dziewiętnastego roku, ma nieco około, nie wiem, cztery, pięć, sześć tysięcy kilometrów przebiegu, więc na pewno nie było wcześniej e, malowane. Zobaczcie, jak tutaj wygląda spasowanie tej tylnej blendy. Więc poprawimy Forda. To co, o Mustangu, o tym Mustangu już wszystko, na pewno będzie w kolejnych odcinkach z naprawy, ale przyjechał do nas trzy dni temu inny Mustang, również G T, ale poprzedniej generacji, więc co, chodźcie, zrobimy małe porównanie. I co? Eee, jeszcze jeden Mustang G T, bo Mustangów nigdy się u nas za mało. Eee, parę zdań. Model z dwa tysiące czternastego roku, kupiony dla pana Piotra. Eee, uszkodzony w prawy przód. Tu ktoś nie wyhamował, eee, dobił w coś prawym, e, prawym przodem. Co? Do wymiany prawy błotnik, maska e, i w zasadzie, w zasadzie tyle. Szkoda poszła z boku podłużnic, więc chłodnice są całe, płyn jak najbardziej oczywiście jest. Jakieś drobne elementy, ślizgi, plastiki, prawa lampa, y, którą trzeba kupić i tyle. Co byście wybrali? Mustanga G T piątej generacji czy szóstej generacji? I na sam koniec e, Charger pana Dariusza. Jeżeli dobrze pamiętam, jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Jakbym miał sobie konfigurować e, Chargera, to skonfigurowałbym bardzo podobnie. Na pewno bym wybrał kolor Destroyer Grey. No i wersja, wiadomo, Hellcat to Hellcat, ale jeżeli nie mamy, nie mamy budżetu na Hellcata, to, to, je, to bierzemy Scat Packa, dokładamy pakiet trzy dziewięć dwa, tam są inne zaciski, tu są zaciski Brembo, inne zawieszenie. Silnik pod, mas-, znaczy pod maską jest oczywiście silnik e, standardowy dla sześć cztery, czyli Powered by S R T sześć cztery Hemi. Co nieco Wam powiem o szkodzie. Tutaj szkoda, tutaj głównie ktoś e, Uciekł na lewą stronę. Odbił, co prawda chłodnice wyglądają na uszkodzone, tu raczej wszystkie chłodnice będą uszkodzone. Na szczęście patrzyliśmy, mieliśmy obawy, jest pod spodem radar od aktywnego tempomatu. On w Chargerach jest montowany tutaj, to też nie jest tania sprawa, więc bardzo miło, że on dalej jest. No i co? Uszkodzone zawieszenie, jak był na lorze, jak go oglądaliśmy, na pewno był tam pęknięty wahacz, wykrzywiony drążek kierowniczy, prawdopodobnie amortyzator też będzie, prawdopodobnie całe kompletne lewe zawieszenie będzie do wymiany, ale górny pas, górny pas jest tutaj tylko i wyłącznie skrzywiony, to uszkodzenie poszło prawdopodobnie po boku do wymiany, mimo wszystko jedne, drugie drzwi i to poszycie błotnika z tyłu tutaj będzie, tutaj będzie wsadzone z serwisu. Fotele z Alcantary, czerwony, ulubiony przez Amerykanów, ale to są, to są już te fajne, fajna wersja, z, no, trzymająca boczki, one są tutaj wyprofilowane, pełna elektryka z jednej, z drugiej strony, deska rozdzielcza i kierownica, poduchy wystrzelone, ale to oczywiście pójdą używane, nieregenerowane. Konfiguracja, jeśli dobrze pamiętam, na ponad pięćdziesiąt tysięcy. Ogólnie konfiguracja tego samochodu, z tego co pamiętam z Windows Stickera, na grubo ponad pięćdziesiąt tysięcy dolarów, nagłośnienie Beats Audio, więc myślę, że w ogóle temu samochodowi oraz naprawie poświęcimy osobny odcinek. I co, policzyliście już, ile było koni w dzisiejszym odcinku? Piszcie w komentarzach. We środę rozwiązanie konkursu. Trzech, trzy osoby, które e, będą najbliżej rozwiązania, dostaną od nas e, fajną nagrodę. Jeżeli się podobało, to oczywiście prosimy o łapkę w górę, zachęcamy do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie, oraz zapraszamy na naszego Facebooka, tam zawsze ostatnie zakupy, okazje i porady. Trzymajcie się, cześć!